Cześć! Dzisiaj jest na tyle ciepło, że wbiłam się w letnią sukienkę i idziemy zebrać trochę komosy białej, zwanej lebiodą, na obiad i pokażę Wam moją zarośniętą działkę. Ciekawe, czy słyszycie to świergolenie. Niesamowite. A może od razu powiem, dlaczego nie koszę. No, żeby zakwitło to wszystko, co ma zakwitnąć i rozsiało się, a w międzyczasie na tym żerują różne bzyki. Jest przy okazji ładnie. Koniczyna, inne mlecze. No właśnie. <laughs> Dżungla. Dżungla totalna. Znaczy ścieżki trochę podkosiłam. Ale tutaj pokrzywa jaka bujna. Okej. To teraz moje lebiodowe pole. Generalnie piszę, żeby nie zbierać, jak są wyższe niż 15 cm, ale ja myślę, że te będą bardzo dobre. Powiem tak, posmakowało mi to tak strasznie. To jest lepsze od szpinaku. Naprawdę. Nie traktujcie tego jak chwast, tylko jak jedzonko. A i przy okazji pokażę, jak kard ładnie odbił po zimie. To jest taki rodzaj karczocha. I generalnie ostrzę sobie ząbki na jego łodygi, bo widziałam, jak włoskie nonny, kiedy te łodygi są dużo większe, składają je w taki kokon i nadziewają ten kokon pysznościami, zapiekają w sosie pomidorowym i aż się zaśliniłam na widok tego przepisu, więc mam zamiar to zrobić. No a w międzyczasie urżnę trochę lebiodki. Lebiodę lubią też mszyce, więc warto wykryć to wcześniej i usunąć te liście. No chyba że ktoś lubi dodatkową porcję białka. Z lebiodą jak ze szpinakiem, po obgotowaniu zostanie 1/4 tego, ale co zauważyłam, to jest strasznie sycące. Gdzieś czytałam, że w naszym współczesnym Pożywieniu składników odżywczych jest dużo mniej niż za czasów naszych przodków i że dawniej można było zjeść mniej i się najeść. I powiem szczerze, jedząc lebiodę, miałam wrażenie, że dokładnie tak jest. Zjadłam to właśnie jako szpinak. Nie da się tego dużo zjeść. Po prostu człowiek szybko czuje się nasycony. I no, przede wszystkim, tak jak wspominałam, to jest pyszne. Można zjeść mniej i jest bardzo zdrowe. Jak sobie poszukacie informacji o tym warzywie, ja już to będę nazywać warzywem po prostu albo sałatą, nie chwastem, tfu, to jest to bardzo zdrowe warzywo, ale nie należy z nim przesadzać. Zawsze to napiszą, że w dużych ilościach to już nie jest tak fajnie, ale jest to sałata sezonowa, nazwijmy to. Tak jak szpinaku też za dużo nie można jeść, czy szczawiu. No, więc tak sobie myślę, mam tego dużo, niedługo przerośnie, nie będzie zdatne do jedzenia. Też chcę, żeby urosło wysokie i miało nasiona, które można też potraktować jako zboże. No i chcę, żeby się rozsiało, bo to jest komosa, to jest polska quinoa, jak to mówią. <laughs> Więc warto wiedzieć to i cieszyć się, że się to ma w ogródku, a nie traktować jak chwast. Naprawdę polecam. Idę to przepłukać, wyciągnąć jakieś trawy, które się mogły zawieruszyć, ślimaczki jakieś i inne owady. No i obgotuję. Myślę, że dzisiaj będzie szpinak. Nadszedł czas wysadzania pomidorów, papryk, bakłażanów. Nie filmowałam tego, więc pokażę Wam tylko efekt, jaki do tej pory jest. Odzyskałam tą grządkę. Musiałam wybrać ziemię, która była pyłem, suchym pyłem. I zrobiłam oczywiście moje donice ziemne, bo inaczej to by nie zadziałało. I dałam kompostu kupnego. Tutaj to jasne, to jest mączka bazaltowa. Sąsiad mnie odwiedził i posypał łaskawie. Poprzetykane aksamitkami. Pamiętacie, tutaj stała kiedyś przyczepa i w zeszłym sezonie zrobiłam grządki na sadzonki pomidorów i papryk i bakłażanów. W tym roku też to zrobię, ale w ostatniej kolejności, bo postanowiłam jednak uprzątnąć tutaj po tej akcji z zamokniętą podłogą. Usunęłam wszystko, co tutaj wylądowało i odzyskałam tą grządkę, bo plony z niej były świetne. Jeszcze na etapie budowy tu było miejsce, gdzie był składowany piach, glina i ta ziemia nie jest fajna, więc Oczywiście donice ziemne. Wygrzebałam to, co było włożone tam rok temu. Najśmieszniej, że właściwie ta ziemia wsysa wszystko i wymieniłam, po prostu wymieniłam zawartość tych donic ziemnych na świeży kompost i powkładałam moje sadzonki. Także w tym sezonie mam nadzieję na jakieś ładne papryki, na jakieś ładne bakłażany. Wyściółkowałam świeżo ściętą, to się nazywa sianem, a na środku dałam, tutaj jest przeze mnie wysiany arbuz, bo pomyślałam, że ładnie by tutaj zadarnił. No i też to ściółkowanie jest o tyle fajne, że można po tym chodzić i się człowiek nie brudzi, jak na odkrytej ziemi, to zaraz błocko, kolejny. Zostawiłam, no jak to się nazywa? Pokrzywy. <laughs> No bo jak mówiłam ostatnio, ja nie traktuję ich jako chwast, tylko jako sałatę. Sobie rosną tutaj wokół bakłażana. Okej. I pięknie jastruny, tak wyczytałam, że to są jastruny, to co tutaj mi wyrosło. I jeszcze pokażę Wam, gdzie dzisiaj odzyskałam z zarośnięcia grządkę, żeby posadzić więcej sadzonek. O, tutaj. I jest więcej bakłażanów, papryk. Poprzetykane jest kilkoma sadzonkami cyni. I tak, mam to zamiar też wyściółkować słomą, nie, sianem. Tu jak wycinam ze ścieżek, to po prostu ściółkuję. No i niestety muszę pożegnać się chyba z moim lubczykiem. Nie wiem. Już o tej porze to miał 2 metry przez ostatnie lata. A teraz nie wiem, czy dać mu szansę, może jakaś choroba go wzięła po prostu, niemoc przez tę dziwną pogodę w tym roku. No i tutaj też tą grządkę chciałabym zaadaptować. Mam więcej papryk i pomidorów, ale ona jest kopczykowata, więc przesycha i będę chciała zrobić z niej nieckę. Więc myślę, że wykopię jednak lubczyk i jak korzeń będzie jakiś pokazujący oznaki życia, to po prostu go wkopię z powrotem. A jak nie, no to trzeba będzie wysiać znowu od początku. No dobrze, to zaczyna to wyglądać ok.
Jeszcze tylko rzut oka, moi drodzy, na ten kącik. Już zaczyna wyglądać uroczo. To słuchajcie, dzisiaj króciutko. Mam nadzieję, w przyszłości będzie więcej fajnych rzeczy do pokazywania. Trzymajcie się.